Kto by pomyślał, że zwykłe wydawanie kluczy ma coś wspólnego z RODO? A ma dokładnie, ponieważ wydajesz klucze do pomieszczeń, gdzie przetwarzasz dane osobowe. Nam to wydawanie zawsze kojarzy się z tym, że ktoś na liście podpisuje wydanie z klucza do pomieszczenia kadrowego, czasami do archiwum. No ale w większości firm to archiwum to zwykłe pomieszczenie, gdzie po prostu trzymacie dokumenty, a w nich są dane osobowe. Dane też będą istotne w miejscu, gdzie są na przykład handlowcy, bo będą dane klientów, będą logistycy, gdzie będą dane kierowców, ponieważ kierowcy pracujący w firmie często mogą być na jednoosobowej działalności gospodarczej lub podają swoje prywatne dane, a to też podlega ochronie, o czym zapominają. Wszystkie te miejsca muszą być chronione, ale najczęściej miejscem, o którym się zapomina, jest serwerownia, czyli miejsce, gdzie dane osobowe są przechowywane na dysku, a to miejsce, wydawanie do niego kluczy musi być ściśle kontrolowane, a do tego wszystkiego musi być zrobiona analiza ryzyka. Chcesz wiedzieć więcej? Kliknij link poniżej.